Strajk, z którym mamy do czynienia w ostatnich dniach, to jest efekt jakiejś kumulacji oczekiwań, niezadowolenia i frustracji. Moim zdaniem, czy strajk w edukacji to jest właściwa forma osiągania celów?
No, myślę, że w sytuacji, w której są ludzie przyciśnięci do muru i w których potrzeby są totalnie frustrowane od wielu, wielu, wielu lat, jest po prostu naturalną koleją rzeczy. To nie jest kwestia wykorzystywania strajku jako narzędzia, tylko to jest po prostu efekt dojścia do ściany sfrustrowanych ludzi.
Podwyżki to jest wierzchołek góry lodowej. Nawet jeśli się uda, to co dalej?
Wiesz, te podwyżki <laughs> to jest jedyny mechanizm, który można wykorzystać do strajku. Gdyby można było legalnie organizować strajk po to, żeby osiągać cele merytoryczne, to prawdopodobnie takie strajki by się odbywały, ale nie ma takich możliwości prawnych. Związki zawodowe mogą organizować strajki tylko wówczas, kiedy występują podwyżki. No to jest po prostu kwestia polityczna i istniejących struktur w państwie. To nie jest kwestia tego, że nauczyciele nie chcą innych zmian. Tak? Natomiast podwyżka zdecydowanie jest na spodzie piramidy Maslowa i póki nie mamy co do garnka włożyć, to z pustego Salomon nie naleje. Boże, przepraszam, nie chciałabym używać <laughs> takich określeń.
Ja myślę, że ono jest bardzo odpowiednie. Mnie rodzi się takie pytanie, że, albo właściwie sugestia. Z jednej strony mamy nauczycieli, którzy świetnie sobie zdają sprawę z konieczności zmian. Z drugiej strony mamy system, który te zmiany narzuca. Czy w systemie, który decyduje o tym, jak uczone są nasze dzieci, nie ma ludzi, którzy myślą 10 lat do przodu, 20 lat do przodu, o konsekwencjach decyzji, które podejmują, bardzo chaotycznych często.
No przecież nawet 10 lat temu minister Zalewska myślała 10 lat do przodu, tak? Jakby jest powszechnie znany taki spot z wywiadem z Zalewską, gdzie ona bardzo rozsądnie określa kolejność zmian, jaka powinna nastąpić. I to słuchając jej ówcześnie można było jej zaufać. Natomiast wolta, którą wykonała w momencie, kiedy weszła rzeczywiście do rządu i musiała realizować cele polityczne, no, póki nie jesteśmy u władzy, myślę tutaj o gatunku ludzkim, póki nie mamy władzy w rękach, póty myślimy rozsądnie. Trudno jest mi sobie wyobrazić taką rzeczywistą zmianę w strukturze szkoły, w systemie edukacji bez ogólnej zmiany społecznej.
Ale to są lata. To nie stanie się dziś i teraz. Potrzebne są do tego mechanizmy, motywacja, żeby tej zmiany chcieć i potrzebować, bo z jednej strony mamy sfrustrowanych, niedowartościowanych nauczycieli, jak powiedziałam, z drugiej strony, którzy bardzo często chcą tych zmian. Z drugiej strony mamy tych, którzy podejmują te decyzje, a zapominamy o tym, kto jest istotą tego systemu. Młody człowiek, który za chwilę będzie tworzył to nasze społeczeństwo. Już tworzy, ale kiedyś będzie podejmował decyzje.
Wiesz co, ja Lubię taką metaforę. Dla mnie system edukacji jest tak daleko rozbudowany, że już sam w sobie jest formą sztucznej inteligencji. Tutaj już nie ma mowy o ludziach. To jest po prostu system mechanizmów, które same siebie nawzajem napędzają. I <laughs> w tym systemie ani urzędnik nie jest człowiekiem, ani nauczyciel nie jest człowiekiem, ani uczeń nie jest człowiekiem. Tu jest po prostu seria trybików, które muszą ze sobą sprawnie współpracować. Myślę sobie, że to tąpnięcie w postaci strajku to jest jedyny moment, który może te mechanizmy rozregulować i wprowadzić jakąś rzeczywistą zmianę.
Szczerze mówiąc, boję się tego, co mówisz, bo uświadamia mi to beznadziejność sytuacji i tego, że ewolucja to mało. Potrzebne są radykalne zmiany. A może na przykład powinniśmy znieść obowiązek szkolny i powinien się uczyć ten, kto chce.
No, oczywiście, że tak <laughs> powinno być, ale tutaj wiesz, no rzeczywiście musi się wydarzyć jakiś kataklizm, żeby nastąpiła jakaś zmiana, która nastąpi w sposób naturalny. Ja wiem, że to jest paradoks, ale póki ten system jakoś się toczy, póki on się jakoś kręci, tak, koślawo, bo koślawo, ale się kręci, to nikt nie wprowadzi zmiany. Zmiany, które w tej chwili następują w polskim systemie edukacji, one następują oddolnie i poza systemem. Odgórnie trudno jest wprowadzić jakąkolwiek zmianę realnie dobrze wpływającą na dobrostan ludzi, którzy są w systemie, bo on się całkiem dobrze trzymał, tak? To, co się rzeczywiście zmienia oddolnie i odludzko, jest poza systemem. I jest cała masa ludzi, którzy wychodzą z systemu do edukacji domowej na przykład. Tak? W 1993 roku bodajże nastąpiła zmiana w ustawie o systemie oświaty i wprowadzono możliwość legalnego edukowania domowo dzieci.
Tak, robią to ludzie, którzy na przykład twierdzą, że mówią, że nie pozwolą szkole zniszczyć swojego dziecka i chcą dzieci uczyć we własnym zakresie. Jakie są opcje, jakie są alternatywy dla takiej obowiązkowej, publicznej edukacji w Polsce?
Ten zapis w ustawie mówi o edukacji poza szkołą. To jest właśnie fajne, że on nie mówi o edukacji domowej sensu stricte i nie doprecyzowuje, jak ta edukacja poza szkołą ma wyglądać, więc rodzice tutaj dokonują szeregu bardzo różnych wyborów. No i bazują przede wszystkim na potrzebie własnej rodziny i obserwują potrzeby swoich dzieci i funkcjonują jak takie zdrowe organizmy. I dzięki temu, że właśnie jest to bardzo ludzkie, no to budują zdrowe sieci wsparcia. I edukatorzy domowi Wspierają siebie nawzajem. Powstają szkoły, które zajmują się wspieraniem edukacji domowej i wspieraniem takich autonomicznych form edukacji. I co rodzina, co dziecko, to zupełnie inne formy edukacji. I na początku XX wieku system edukacji, ten w modelu pruskim, który my dzisiaj znamy, on już wówczas był podważany. W zasadzie już w momencie, kiedy powstał, już był podważany, ale na początku XX wieku powstało bardzo dużo alternatyw, które się bardzo mocno rozwijały w okresie międzywojnia i gdyby nie kataklizm II wojny światowej, to prawdopodobnie dzisiaj edukacja wyglądałaby zupełnie inaczej. I to nie chodzi o to, że szkoły by wyglądały inaczej, tylko że w ogóle forma uczenia się i zdobywania wiedzy i umiejętności byłaby zupełnie inna niż to, co znamy dzisiaj. Ludziom bardzo trudno jest to sobie wyobrazić, tak? Bo większość, nawet ja jeszcze niedawno, tak? Jeszcze 10 lat temu, trudno mi sobie było wyobrazić, że życie ludzkie może wyglądać inaczej niż w tym trybie przedszkole, szkoła, uniwersytet, jeżeli uniwersytet, tak, i praca. Tak sobie wyobrażamy ciąg życia ludzkiego. To wcale tak być nie musi.
A jak może być? Jeśli nie tak, to jak?
Wiesz co, jest taka cudowna forma edukacji, która się nazywa unschooling. To jest wybór, którego dokonują rodzice dla swoich dzieci, nie posyłając dzieci do szkoły. I dzieci rozwijają się w sposób naturalny i na bazie własnych doświadczeń.
Nie zostają w tyle?
<laughs> Z tego, co mi wiadomo, to nie. Są nawet robione dosyć szeroko zakrojone badania sprawdzające, jak sobie radzą w dorosłym życiu unschoolerzy i zdziwisz się, ale ogromny odsetek unschoolerów robi kariery akademickie, czyli nie chodząc nigdy do szkoły, nie zaliczając koledżu, trafiają na wyższe uczelnie, gdzie są ogromnie zdziwieni, że ich rówieśnicy, którzy są po wszystkich etapach edukacji ramowej, tej formalnej, nie wiadomo po co przychodzą na uczelnię, ponieważ oni przychodzą ze swoją własną motywacją, ze swoimi własnymi celami osobistymi, a tamci przychodzą na uczelnię dlatego, że taka jest kolej rzeczy, tak?
Dwie rzeczy budzą moją wątpliwość. Jak rozbudzić motywację u dziecka, które nie musi chodzić do szkoły, które ma tak szeroki wybór, że aż trudno w to uwierzyć. I druga rzecz to jest taka, jak sobie radzą dzieci, które są edukowane w takim swobodnym systemie, w konfrontacji z systemem, który weryfikuje przydatność do funkcjonowania w społeczeństwie.
Mhm. To może zacznę od czegoś fajnego, co się dzisiaj na Facebooku pojawiło. Artur Wnuk porównał wypowiedzi ministry Zalewskiej na temat systemu edukacji do systemu żywienia. Poprosił czytelników, żeby sobie wyobrazili, że Można zamienić słowo edukacja na słowo żywienie. I w tej sytuacji <laughs>
Umrzemy z głodu.
<laughs> w tej sytuacji okazuje się, jak absurdalne są wszystkie mechanizmy związane z przymusem edukacyjnym. Też mówię o tym dlatego, że często motywację, zwłaszcza przez neurobiologów, porównuje się do łaknienia, tak? Do fizycznego poczucia łaknienia. Podobną rzeczą jest wewnętrzna motywacja, czyli moja potrzeba robienia czegoś. Tego się nie da pobudzić.
Ale nie da się też zabić.
Da się zabić, niestety. <laughs> Da się zabić. Jeżeli jesteś głodna i jesz wtedy, kiedy odczuwasz głód, to zaspokajasz ten głód i możesz normalnie funkcjonować. Natomiast jeżeli wpycha ci się jedzenie na siłę, to nigdy głodu nie poczujesz i będziesz się wiecznie źle czuła.
Nie wiem, czy to jest dobre porównanie, bo jedzenie to jest potrzeba podstawowa, a edukacja należy chyba do tych wyższych. Gdzie są elementy wspólne?
Ja nie wiem, czy edukację można nazwać potrzebą w ogóle. Potrzeba, możemy mówić o potrzebie ciekawości, o potrzebie zaspokajania ciekawości, tak? O potrzebie transgresji, czyli pokonywania własnych granic, tak? Czy o potrzebie poszerzania swoich własnych możliwości. To są potrzeby. Edukacja nie jest potrzebą. Edukacji zewnętrznej, kierowanej nikt nie potrzebuje. Jeśli mówię o pojedynczym człowieku. To, czego ja potrzebuję, to ja mam permanentną potrzebę rozwijania się. I to jest coś, co jest tak wręcz biologiczne, jak właśnie potrzeba karmienia, tak? Czy jedzenia. I z tym, że jest to potrzeba oczywiście wyższego rzędu, bo najpierw muszą być zaspokojone te potrzeby podstawowe, żebym ja w ogóle, u mnie pojawiła się potrzeba związana z tym, że już jest mi ciepło, a jestem najedzona i w tej chwili mogę zacząć czytać książki, tak?
Mam miejsce na książkę. Fajnie jest żyć w czasach, w których młodzi ludzie mogą wyjść na ulicę i głośno demonstrować poparcie dla swoich nauczycieli.
Mhm, tak. <laughs> Tak, jestem z tego dumna. <laughs> Tak, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, bo jest tak, że coś się jednak zmienia.
Mówimy o konkretnej grupie młodych ludzi.
Mówimy o konkretnej grupie młodych ludzi, ale oni się nie wzięli znikąd. Tak jak sobie myślę swój własny rozwój jako mamy, jako młodego człowieka i taką swoją wieczną niepokorność. I przypominam sobie okres, kiedy zaszłam w ciążę, czyli to były wczesne lata 90. To był to moment, w którym pojawiła się w przestrzeni publicznej mowa o rodzeniu po ludzku. Tak? Kampania Rodzić po ludzku weszła w przestrzeń społeczną. I za tą kampanią poszedł szereg innych kampanii społecznych, mniej lub bardziej rozpropagowywanych, ale które doprowadziły do tego, że w tej chwili rozpowszechnia się NVC, czyli komunikacja bez przemocy, tak? Rozpowszechnia się rodzicielstwo bliskości, bycie w kontakcie ze sobą. W tej chwili pójście do psychologa i zadbanie o siebie, o swój dobrostan psychiczny nie jest już podstawą do tego, żeby twierdzić, że ktoś zwariował, tak, czy jest chory psychicznie, tak, tylko że po prostu zadbał o siebie.
Albo że ma fanaberię.
Także nasza percepcja i świadomość, jako świadomość społeczna ulega zmianie. I na bazie tego też nasze dzieci, widząc nas, obserwując, co my robimy, co czytamy, też zaczynają inaczej postrzegać rzeczywistość. Już nie obserwują świata jako takiego, do którego muszą się dostosować, tylko zaczynają widzieć nas, rodziców, jako osoby, które chcą mieć wpływ na siebie samych, ale też chcą mieć wpływ na rzeczywistość, w której funkcjonują. I im my jako rodzice bardziej o siebie zadbamy, tym lepszy dajemy model funkcjonowania naszym dzieciom. I mam poczucie, że to jest taki moment przełomu, kiedy możemy dojść do głośnej rozmowy na temat emancypacji dzieci, tak? I że emancypacja kobiet, najpierw mieliśmy emancypację kobiet, tak? W tej chwili mówi się o emancypacji zwierząt, a wydaje mi się, że to, co jest najistotniejsze w tej chwili, to właśnie emancypacja dzieci. I to, co oni zrobili teraz, poniekąd odbieramy w ogóle jako własny sukces. <laughs>
Brawo. Brawo. Czy demokracja to, czy szkoła demokratyczna to jest takie przedsięwzięcie, które oddaje władzę młodym ludziom, dzieciom?
Wiesz co, w edukacji demokratycznej, w ogóle w relacjach, w demokratycznych relacjach społecznych nie mówi się o władzy. Mówi się o współpracy.
No ale demokracja w istocie jest systemem władzy, sprawowania władzy.
Ja mówię o demokratycznych relacjach, mówię o demokratycznych relacjach społecznych i one bardziej kojarzą się z
I pytam o szkole.
takimi instytucjami, które nazywamy przedsiębiorczością turkusową, tak? Czyli taki model funkcjonowania społeczności, czy taki model funkcjonowania grup społecznych, które wspólnie realizują jakieś przedsięwzięcie finansowe na przykład.
Są współodpowiedzialne, ale też wspólnie czerpią korzyści z prowadzenia takiego przedsięwzięcia.
I tu słowo władza w ogóle wypada z obiegu. Myślę, że to jest słowo, które jeżeli dalej rozwój społeczny pójdzie tak jak mi się wydaje, że powinien pójść, to w ogóle przestaniemy używać tego słowa.
Co może dziecko w szkole demokratycznej?
Przede wszystkim może zadbać o siebie, komunikować o swoich potrzebach, a tak bardzo prosto mówiąc, może robić to, co chce.
A czym różni się rola nauczyciela w szkole publicznej od roli nauczyciela w szkole demokratycznej?
W Polsce przywykliśmy do tego, żeby nie używać słowa nauczyciel w szkołach demokratycznych. To też jest jedno z takich słów, które u nas trochę wypada z obiegu. Przeformułowaliśmy rolę dorosłych w szkole na taką, która nie wiąże się z nauczaniem. Takiego nauczania znanego nam ze szkół ramowych w zasadzie nie znajdziesz w szkołach demokratycznych. Zdarzają się sytuacje, w których osoby dorosłe przekazują wiedzę, ale to są takie sytuacje, kiedy spotykają młodego człowieka, czy młodzi ludzie też między sobą takie sytuacje wykorzystują, ale wtedy, kiedy pojawia się potrzeba uzyskania tej wiedzy. I dlatego u nas są mentorzy, tutorzy, warsztatowcy, takie role znajdziesz w szkole demokratycznej. Nie znajdziesz stricte nauczyciela. Dlatego, że on kojarzy nam się właśnie z tym modelem, który jest w szkole ramowej, czyli kogoś, kto przychodzi z narzuconym jemu programem do zrealizowania, czyli już z założenia taki nauczyciel wchodzi do szkoły nie z czymś, co sam chciałby przekazać młodym ludziom, tylko z czymś, co on musi im przekazać, więc sam nauczyciel już wchodzi w rolę osoby zmuszonej do czegoś. No i następnie musi wykonać niezwykłą ekwilibrystykę, żeby zmusić młodych ludzi do uczenia się też tego, do czego on został zmuszony, tak.
Czy możesz odpowiedzieć na pytanie, czy da się odpowiedzieć na pytanie, dokąd zmierza świat w tej dziedzinie?
W dziedzinie edukacji? No, na świecie mówi się o tym self-directed education. Ja nie wiem, w języku polskim nie znaleźliśmy jeszcze ładnego określenia na to, ale chodzi generalnie o to, że każdy człowiek ma prawo sięgać po wiedzę i umiejętności, które leżą w jego potencjale. Czyli prawdopodobnie zmierzamy w takim kierunku, o jakim pisał John Holt Czy Illich. Illich wręcz postulował społeczeństwo bez szkoły, a John Holt postulował właśnie rozwiązania unschoolingowe i tworzenia przestrzeni sprzyjającej rozwojowi i uczeniu się po prostu w przestrzeniach miejskich. I to też zresztą wiem, że taki model też zaczyna się coraz mocniej rozwijać w Izraelu, gdzie już jest coraz więcej szkół, które poza tym, że legalne są tam szkoły demokratyczne, to też jest tam coraz więcej szkół, które proponują uczniom spotkanie raz, dwa razy w tygodniu w swojej placówce, a resztę tygodnia proponują na wykorzystanie różnych przestrzeni kultury, które znajdują się w mieście. I tak też wyobrażał sobie to John Holt jako autonomiczne formy uczenia się zgodne z potencjałem ludzi i uczenie się przez całe życie, tak? Czyli ten tryb, do którego my jesteśmy przyzwyczajeni i wydaje się, że to jest jedyna forma funkcjonowania człowieka, czyli w tej chwili mamy 8 plus 4, tak? Jak się okazuje, można to w ciągu jednej kadencji zmienić. Nie jest to tak, to było przedtem 4, 4 i 3, tak? No to okazuje się, że to jest do zmiany, więc prawdopodobnie można to zmienić dalej. Mhm.
6, 3, 3.
Tak.
Podstawowa, gimnazjum.
3, 3, 3, 3. Tak, 9 lat było. Mhm, tak. Aha.
Trudno zliczyć.
No. Przede wszystkim to, że w tej chwili funkcjonuje przymus edukacyjny i konieczność 50% frekwencji w szkole, tak. Jeżeli przymus edukacyjny zamieni się na prawo do edukacji, to moim zdaniem to jest właśnie ten kierunek, prawo do edukacji. I jeżeli pójdziemy w tym kierunku, to najprawdopodobniej wtedy zaczną być wykorzystywane te naturalne potrzeby ludzi do uczenia się i rozwijania. I jeśli myślę o naturalnym środowisku człowieka, jakim jest rodzina, i naturalnych relacjach w rodzinie, gdzie rodzice obdarzają dziecko ogromną troską, no to wydaje mi się, że to wspieranie w rozwoju będzie powodowało i ta potrzeba wspierania własnego dziecka w rozwoju będzie spowodowała to, że nic się specjalnie nie zmieni w W sytuacji edukacyjnej, to znaczy, że dzieci będą przychodziły do szkół, będą brały udział w powszechnej edukacji, tylko że będą to robiły na bazie własnej motywacji. Jeżeli jeszcze szkoły będą zorganizowane w taki sposób, jak zorganizowane są szkoły demokratyczne, a znam szkoły demokratyczne bardzo liczne, liczebne, tak? To po kilkuset uczniów na świecie są takie szkoły, tak, demokratyczne, legalne, gdzie uczniowie rzeczywiście mogą korzystać z potencjału szkoły, a nie są zmuszeni do zamykania ich w klasach, grupach jednowiekowych i o określonej godzinie robienia konkretnych aktywności, tylko dostosowują swoją aktywność do własnych potrzeb i korzystają. Można to sobie wyobrazić, nie wiem, jak targowisko próżności, tak, gdzie każdy może pójść tam, gdzie chce i robić to, co chce. To ten rozwój pójdzie o wiele bardziej wielokierunkowo i o wiele bardziej twórczo niż to, co się dzieje w tej chwili. Strasznie nakomplikowałam chyba, co?
To nie ty, to system. Dziękuję bardzo.
Dzięki.